O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Pochlebne słowa ujmujące podarki, nawet na pozór niewinne schadzki. Wszystko w niej wznieca podejrzenie oraz pomnaża jej czujność i ostrożność. Lecz jeżeli potrzeba być tak ostrożnym do nienaruszonego zachowania czystości, czy można mówić, że na ziemi znajduje się wiele dusz czystych? Życzyć by trzeba, aby ludzie dla zachowania samej tej cnoty takie czynili starania, jakie czynią dla ocalenia jej pozorów. Dla jak wielu to osób próżnowanie i życie miękkie, czytanie ksiąg niebezpiecznych, tudzież spotkania zbyt wolne były okazją upadku? Wiele chrześcijańskich dziewic często zadaje się bez trwogi i śmiało z osobami, które nie są aniołami. Jeżeli one mówią, że tymczasem czuwają nad sobą, aby w coś nie upaść, ja im odpowiem, że diabeł także czuwa, aby je zgubić. Szczególnie dziewica, która kocha się w pochwałach, nie zostanie długo w obojętności ku temu, który je jej daje. W materii czystości człowiek ma obawiać się wszystkiego z tej samej przyczyny, że nie dość się obawia.